Oglądane twarze, ja jestem Heros, a przed nami kolejny odcinek z gry The Sims Średniowiecze. I jestem wkurzony, ponieważ już zrobiłem tą misję. Powiem więcej, zacząłem nową misję, bo tak naprawdę tą misję już w pierwszej minucie drugiej skończymy. Ale zrobiłem drugą, e, zacząłem drugą misję i co? I w połowie komputer mi się zwiesił i nagranie poszło się kochać, więc wszystko muszę przejść jeszcze raz. Hurra! Bez zbędnego pitolenia zbadajmy jaskinię. I to będzie ostatnia rzecz, jaką zrobimy. Bo jak się okazuje, na tym się kończy. Nie wiem czemu, ale tak jest. Mam tylko nadzieję, że nie będę musiał jeszcze raz robić postaci, jaką chciałem, bo zbudowaliśmy już lecznicę. Tak, stwierdziłem, że za to wszystko kupuję lecznicę, ponieważ mamy niski dobrobyt i mamy mało miejsca na dobrobyt. Więc w sumie czemu nie? Zbieraj. Dobra. Jaskinia została szybko i po cichu opróżniona z każdej trufli w polu widzenia. Smakołyki zostały zebrane na wielki stos. Dziki dzik dalej spał, pomimo obecności intruza w jego domu. Najwyraźniej stwór był niesamowicie obżarty po ostatniej truflowej uczcie. Miejmy nadzieję, że stwór znajdzie gdzieś inne królestwo do zamieszkania, po tym jak się obudzi i stwierdzi, że jego grota została opróżniona z ulubionych smakołyków. No i mamy, że szybko i cicho Ser Gurzil opróżnił jaskinię ze wszystkich trufli w polu widzenia, zbierając je do dużej sakwy. Dzik spał pomimo jego obecności, najwyraźniej objedzony po truflowej uczcie w niebywa-, niebywałej skali. Pozostał mieć nadzieję, że ten stwór znajdzie inne królestwo do zamieszkania, po tym jak ob- się obudzi i przekona, że jego grota została opróżniona ze smakowitej przekąski. Okej. Niestety platyny nie będzie. Ta misja jest taka krótka. Dziki dzik uciekł z królestwa Olimp i uniknął zabicia przez krwiożerczych łowców nagród. Kto by pomyślał, że ten potworny dzik szukał tylko smakowitych trufli. A nie jest źle. To teraz szybka akcja. Widać właśnie dobrobytu nie mamy już za dużo do wciśnięcia. A tutaj dało się. Medyk. Sprawdzimy na szybko, czy mój medyk istnieje. Jeżeli nie, no to robię cięcie szybkie.
Sabe.
Bardzo szybkie. Obejrzyj simów. Kobiecych. Jest.
Togun. Imogra.
Jesteś? Żywia urodzajna. Jest. E, nasza simka to uosobienie słowiańskiej bogini, która była utożsamiana z, z, z e, życiem i urodzajem. Ja to nagrywam. Ja musiałem zrobić przerwę, więc troszeczkę nie nagrywałem z jakoś pięć godzin.
I dopiero teraz do tego wróciłem, żeby to nagrać i mieć z głowy, więc... A, codzienny zarobek, myślałem, że tyle jej zostało. Funduszy ma tysiaka, okej. Eee, misje. Mam nadzieję, że są te same. Palenie ksiąg, krzyżowcy kultury, to jest to. A tego nie widziałem wcześniej. To jest Bard albo Monarcha. Nie opłaca się, a straszna opowieść. O, to by było fajne. Kultura i wiedza to... Też do koniec kultura i wiedza, więc w sumie bez znaczenia, co bym wybrał. Ale nie, my chcemy krzyżowców kultury i chcemy przyjm- przyjąć kulturę. Bo tutaj byśmy stracili dobrobyt, którego i tak już mamy bardzo mało. A tutaj dostaniemy cztery kultury, jeżeli zrobimy na złoto, znaczy na, na platynę. To prawda, stąd mamy więcej zasobów, ale stwierdzam, że wolę jednak mieć więcej kultury, więc większe statystyki to zawsze coś. A dobra, powinienem w ogóle przeczytać. Kultura religijna traci popularność z każdym nowym pokoleniem. A co gorsza, do miasta przybył jarmark kultury. Prawdziwa skarbnica rzeczy odciągających od religii. Ale czy istniał sposób, by sprytny wyznawca Wszechwidzącego wykorzystał jarmark kultury w celu ożywienia wiary religijnej? <clears throat> Mamy albo zniszcz kulturę, dowiedz się, czego chcą obywatele i zniszcz to. I to jest oczywiście religia jakubiańska. To jest kapłan piotreański wraz z dowolnym innym bohaterem dowie się, czego obywatele pragną od życia i włączy to do religii piotreańskiej. Tak więc no, widać różnicę niezłą. Dobra, przyjmiemy kulturę. Oczywiście brat Ra, a jego pomagierem, jak wcześniej stwierdziłem, będzie przekupień Hermes, ponieważ jego jeszcze nie mieliśmy okazji spotkać. Tak na dobrą sprawę. Wczytuję, ale oczywiście jeszcze nie zapisuję. Aha, jest. <clears throat> O, bogactwo botaniki. Odciągnęliśmy to, yy, jakieś osiągnięcie. pięćdziesiąt razy zebrać zioła, okej. Odbywając się w mieście jarmark kultury przyciągał mnóstwo uwagi. Jednak wiara wciąż była słaba. Brat Ra skłonił głowę i powiedział: muszę się nad tym zastanowić. Zawsze dobrze mi się myśli, gdy szoruję podłogę. No to zanim to, łaska wszechwidzącego i zapłać podatki. Tak? Pirata. Gdzie jest ten pirat? To może być cokolwiek w takim razie, mam nadzieję. A Hermes ma coś nowego. Zachęcaj ich do kupna dwóch klientów. Zdobądź klejnoty przez handel i dostarcz je złotnikowi. Ciekawe jak.
Um, skąd wziąć klejnoty? Pamiętam, wcześniej też się z tym męczyłem mega. Przejrzyj dzisiejszy rynek, tylko że wtedy to nie miałem dokładnie tego, tylko troszeczkę innego questa. Miałem zdobyć opaski, które w końcu się dowiedziałem, gdzie, gdzie mam zdobyć. A, to jest ten pirat. Dobra, to idź.
Jinef Shina.
Zajmij się tym, po czym podejdziesz tutaj. Na razie niech nam to bardzo ładnie rośnie. Ty stary, idź na kram. Ten mam nadzieję, da, poszedł pobłogosławić pirata. On tam tak łazi, łazi, dołazić się nie może chyba. <clears throat> Nie ma żadnego gorącego towaru na sprzedaż. Dobra. To targuj się na tym wiejskim rynku. Aha, on najpierw musi wrócić. No spoko, jak lubi. Wolę poprzednie questy były fajniejsze. A ten już oczywiście ten zmęczony. Eee, Nie widzę tu nic. A może to? Wezmę to, to. Wezmę sobie wszystkie. Weźmy przyprawy. <clears throat> Świąteczny syrop oczywiście. Weźmy sobie mięso królicze, żeby móc sobie ugotować. Niedźwiedzia też sobie weźmy. Dobra. Czy to starczy, żeby do złotnika? Gdy Hermes przechodził pomiędzy wiejskimi kramami, natknął się na ciekawą i podejrzaną kawalkadę podróżnych ministreli. Wesoło odziany trefniś skoczył naprzód i zaproponował, by przekupień Hermes kupił wiązkę wonnych, odświeżających tajemniczych ziół. A, dycha, no to czemu nie? Przekupień Hermes rozejrzał się nerwowo, po czym przełknął wiązkę ziół na jeden raz, podziękował barwnemu ministrowi i ruszył na dalsze zakupy. Niedługo po czym, potem poczuł, jak ciepła i ożywcza fala świeżości przenika przez jego ciało od środka na zewnątrz. Czując się beztrosko, Hermes uśmiechnął się radośnie do każdej osoby, jaką zobaczył w wiosce, podniesiony na duchu. Czyli po prostu zdobył trochę dragów. Okej. Jak to nie mam towarów na sprzedaż, a to? A skąd zdobyć w takim razie towary na sprzedaż?
Bo w takim razie nie jestem pewien, co powinienem zrobić. To mam? Opiewaj piractwo. No chyba ci coś boli, stary. Idź najpierw tam do siebie. A ten co robi? Co gadasz z kobietą? Obejrzyj towar. O, właśnie, może muszę najpierw dorzucić tutaj towar.
Inform. Smee Duvain Vilga.
O. O. Będzie.
Kunene Vagal.
Łod, jakie nie ma żadnych towarów?
Kinisebo Shurve Frandish Nispe.
To sprzedaj wszystko. Dobra, nie, weź sobie jedną tą. Jedno mięso z królika ci starczy.
Vogel Exita.
Nie, nie, najpierw nie, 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 nie to.
Then
Tylko weź najpierw idź coś zjedz. Przygotuj jedzenie. Zupa z królika. Ten w tym czasie idź opiewaj piractwo. To jest w końcu taki ważny zawód w życiu. Uuu, robisz mi jedzenie. Może oni wszyscy czegoś potrzebują. Ja nie wiem, jak oni sobie będą beze mnie radzić. Przecież zdechną, jak zostawię to królestwo już. Dobra, zeżryj tą zupę. Gdzie ty ją idziesz jeść?
Zensi Blue.
Mam nadzieję, że zje.
Waklem. Woben. Zalim no.
A nie będzie tak jak z królem, że on sobie zostawia.
Parosh Tona Tensu.
Dobra, je, będzie. Mogę coś tu zrobić niby? Nie. Poziom popularności niska, no widzę.
Pele Methigrau.
Ka- ona skacze trochę, czy mi się wydaje? Nie wiem. Wiem, że zaraz trzeba będzie... Nie, ale trzeba jednak najpierw przygotować jedzenie, a później spać. Zeżarte? To obejrzę jeszcze troszkę towary.
Yolgam. Halavig. Hakeis.
Yy...
Bim Selemesh Kovarin.
Czyli mam pohandlować z kupczycami. Ciekawe tylko jak.
Russell.
Wezmę jeszcze troszeczkę tego mięsa królika, niech stracę.
Coughlin. Bradish.
Dobra. Otwórz kram.
Selemesh.
Dobra. Kupiec. Namawiaj. Kupiec. Namawiaj. Co ja mam? Aha, ja mam zachęcać. Zjedz sobie kaszę. Czemu nie mogę tego? Muszę mieć lepsze relacje. Aha.
Zeni.
To tak, przyjazne, plotkuj.
Spytaj o ulubioną muzykę. Nieromantyczne, przyjazne. Przeproś.
Uh-uh.
Przyjazne. Poznaj.
Ubarin Glaterion.
Przyjazne. Rozmawiaj o dziełach sztuki. Koleś!
Renif.
Czym ty jesteś? Herold Kazimierz. Ty, Kaźmirz.
Lesic Relepsis.
O, dobra, troszkę się lepiej zna- znamy.
Lima. Venish love. Nite.
Pytaj o religię. Rozmawiaj o stanie królestwa.
Oh.
Pytam jeszcze raz o ulubioną muzykę.
Kaish are you?
No szybciej. Stary.
Jorik. Ah!
Przyjazne. Opowiedz historię. O.
Hmm.
Kiedy mogę cię namawiać, zachęcać do kupowania? Schlebiaj.
Weklib. Tobrip Selago.
Pochwal gust. Dobra, ty już się kładź spać. Stary. Może on jeszcze nic nie robi, ale to już mniejsza z tym. No, zachęcaj jest.
Rakon Taylor.
No, tyle ci starczy, koleś.
Pomvik.
Te, kradziej. Poeta Wierzchosław.
Yoketh.
E, czy tutaj jakbym dał? Otwórz ładownię. Aha. Więc to teoretycznie tak działa.
Ha.
O, kupiec. Schlebiaj. Kupiec. Pochwal gust.
Ah.
Przyjazne. Spytaj o zdrowie. Przyjazne. Poznaj.
Nelpurs.
Przyjazne. Rozmawiaj o dziełach sztuki. No, nie muszę z tobą rozmawiać bardziej. A styknie.
Yenefene.
Ten śpi, śpi. Dobra.
Zesim. Garush Korbita.
No, kupuj coś. Kupuj, że pani Bobina. Może jeszcze z jakimś sobie ten. No sobie z tobą mogę. Cecha. Graj o małą stawkę. I?
Cobrel. Ninu.
Straciłem czy zarobiłem? Chyba straciłem. Dobra, zamknijmy na razie kram. To co? Mm. Mam głupi pomysł. Obejrzyj towar. Zatrzymajmy. Sobie wszystko przerzućmy z powrotem. Ok.
Otwórz ładownię. Mam nadzieję, że uda nam się pożeglować. Powiem wam, nigdy nie grałem, znaczy ogólnie to ja praktycznie nie grałem w tą część, ale nigdy nie robiłem żadnej misji przy pomocy kupca i w sumie nie jestem pewien, czego się spodziewać, jak on działa.
Exabre Yarglin. Zeflit Ropin Zabre.
Dobra. Otwieraj ładownię. To jest tak.
Davin Tos
Mięso królicze, adamant, niedźwiedzie, to i to.
Wobrit.
I teraz, czy mogę pożegluj na handel? Jest.
Glory.
Pożegluj na handel kupczyce. Wyślij statek. Tak to miało być z kupczycami. A jak w tym czasie radzi sobie nasz y, brat? Wszechwidzący jest blisko, no na pewno. On widzi wszystko, jak wielki brat. Uuu, jakich my mamy przyjaciół w sumie. Nie sądziłem, że jesteśmy aż tak lubiani. Czy mam być szczery? Ten, dobra, ten zaraz wróci. Teraz ten jak wstanie. Ja dobra, niech zostanie jeszcze. Tu czuję, że troszeczkę nam to zajmie ta misja, ale w sumie to nawet lepiej. Będziemy mieli większą szansę na platynę w końcu. Nie doszło do handlu jeszcze raz. Płyń. W dupie to mam. Do kupczyc. Informacja handlowa. Ziela nasiona. Klejnoty jest. Jęczmień, jęczmień za klejnoty. A, dobra, czyli ja tutaj mam wymienione co? Jęczmień za klejnoty. To dzień za klejnoty. Fosfor za magiczny proszek. Do tego w takim razie nie wykonamy, bo nie wiem skąd wziąć jęczmień. Chociaż chwila. Czy istnieje szansa, że targ będzie jeszcze otwarty? Będziesz za Iwanią aż zdechniesz. A masz wykonać zadanie. O, dobra, ten wstał. Sikosz, fajnie, to szoruj podłogę. Pospiesz się. Jeszcze musisz kupić ten jęczmień. Ten musi szorować więcej, dobra. Dalej szoruj i rozmyślaj.
Boże, on zaraz umrze, ale dobra, ciul z tym. Orles, fosfor, gęśle jabłko. Nie ma tu gdzieś jęczmienia, jest pszenica. Co się zaliczy za jęczmień? Nie. A, tu jest jęczmień. Dobra. To kupimy jęczmień. O. Zgarbiona stara kobieta z Jakocjum dała znak, by przekupień Hermes zbliżył się do, niej, do jej nędznego namiotu. Potrzebujesz, zdaje się, przewodnictwa, moje dziecko, szepnęła chrypiącym głosem. Przepowiednia za piątaka. Dobra. A... Otwórz ładownię. Przekupień Hermes wcisnął się do namiotu, gdzie stara kobieta zasiadła i wpatrzyła się w kryształową kulę, pieszcząc ją swoimi sękatymi starymi dłońmi. Przekupień Hermes patrzył w kryształ, nie widząc nic poza refleksami światła. Przyszłość pokazuje... Czekaj chwilę, czekaj chwilę. Widzę, że zdobędziesz wielką fortunę w bardzo niedalekiej przyszłości, zarechotała staruszka. Fortuna sprzyja śmiałym. Przekupień uśmiechnął się z ulgą, podziękował starej kobiecie i energicznie wyszedł z namiotu. Otrzymano bonus rozweselony. Teraz rozumiem. Współczesne pokolenie uważa moje kazania za nudne. Trzymam się przestarzałych idei. Muszę odwiedzić ten nowomodny jarmark kultury. Dobra. To ty leć, a my w tym czasie tutaj zajmiemy paroma rzeczami. Hermes leci, a ty tutaj przyleź. No, w poprzedniej misji miałem po prostu zdobyć te... Nie do domu. W poprzedniej misji miałem zdobyć interesujące miejsce. Muszę tu pokręcić, się pokręcić i spędzić trochę czasu. Och, nie rozumiem połowy z tych rzeczy. Po, w polu widzenia żadnego symbolu religijnego. Mogę pobłogosławić łaźnię publiczną wodą święconą. To powinno oczyścić niektórych z tych ludzi. Przynajmniej tych, którzy się faktycznie kąpią. Dobra. Jak się to robi? Łaźnia jarmarkowa. Gdzie to jest? Nie ty, Hermes. Zbadaj, sięgnij po na książki, to nie.
Tesh. Kresik Walafim.
To jest skrzynka, proszę. Czy to jest łaźnia jarmarkowa? Tu? To jest łaźnia jarmarkowa.
Ah.
A ten? Idzie. O, przerzucę tutaj jęczmień. Cały. Halo. I popłyń na handel. To powinno pomóc. Odrobinę. Ale muszę zrobić o wiele więcej. Poproszę, by moje następne kazanie zostało nagłośnione przez Sima Przekupień Hermes, dzięki czemu będę mógł przemówić do mojej wspólnoty. Aha, czy oni teraz muszą z sobą pogadać. No to troszeczkę się to zajmie, bo Hermesa tak jakby przez najbliższą chwilę nie będzie w domu. To jeszcze później będzie musiał się wyspać. Do kupczyc. Płyń.
Boże, wszystko dla paru klejnotów. Jest głodny, zmęczony, wszystko mu jest. Trudno. Głoś prawda wiary. Zaczyna spadać. Dobra, mamy jęczmień. Dobra, teraz tak. A gdzie jest ten? Gdzie jest złotnik? Aha, czyli chuja, przepraszam, chusteczkę będzie, a nie złotnik. Nie wiem, gdzie są te moje klejnoty jeszcze do tego, to mnie troszeczkę martwi. A, czyli nic z tego nie będzie, okej. Żebym się nastarał i cholera wie po co. Nigdzie nawet złotnika nie ma. Gdzie w tym mieście jest złotnik? Tu? Nie, tu jest kowal przecież. A, ciuli chwili. Chromolić ten biznes.
Malgric Gloric Kenny.
Nagłaśniasz coś? Jesteś bardziej popularny? Nie.
Josam Lora.
Oj, oj, najgorsze jest to, że nie mamy za bardzo ten... E, w jakiś sposób teraz sobie naprawić tego na szybko. Znaczy mamy, ale tego trzeba najpierw doprowadzić do stanu używalności, a to będzie ciężkie. Kasza. Też zaraz sobie zrobisz żreć. Przygotuj jedzenie. Tylko wstaniesz. Bardzo głodny, kurwa. Bardzo głodny, bardzo śpiący. Wszystko mu jest. I na ciuć to było? Który zjadł tą kaszę już? Zjadł. Okej. Umyj się. Eee, jeszcze w sumie można by zrobić. Wygłoś kazanie. Z humorem. To jest z humorem. Wygłoś kazanie w lekkim, żartobliwym tonie. Wiesz, nie wszystko to śmierć i zagłada. Wygłoś kazanie w ponury, posępnym tonie. Niech ci synowie mają przez chwilę nad czym porozmyślać. Wygłoś kazanie niedbałym tonem. Nie, to z humorem wolę. Nie chcę więcej o wygłaszaniu kazań. Niepotrzebne mi to do szczęścia. Nikogo obowiązków. Otwórz kram i sprzedawaj. Zrobię kawałek drewna przez handel i dostarczy stolarzowi. Znowu? Nie. Nie mam ochoty.
I kurde, on bardzo jest nieskupiony. Nie podoba mi się to. Uuu, popularność nam rośnie. Powoli. <gasps> Żywia!
Yabrel Vujosam.
Żywia! Czy jak ci tam nazwałem?
Tome.
Witaj, kochana! Ty co, zostajesz Piotranką?
Yolkrim.
Okej.
Zaneth
W sumie Piotranie to tacy no, no, a, niosący pomoc, więc pasuje. Co on w ogóle ma jeszcze zrobić? Wygłoś proste kazanie, okej.
Yabrel Vujosam.
No to zaraz będzie zrobione. Co jeszcze mamy? Módl się z dwoma Piotranami.
Ravenzaneth. Luven Isabul Insel.
Da się też załatwić później. Najpierw ten się musi bardziej wyspać. Jeszcze bardziej. O, że śpiący, głodny, jemu wszystko jest po prostu. Dobra, jest. Czekaj, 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 panie. Módl się razem. Módl się razem. Kościół otrzymał pięćdziesiąt siedem w datkach. O! Bardzo fajnie. Mi się akurat może przydać. Szybciej jedz. Znaczy jedz, śpij. Szybciej jeść akurat by mógł. No, starczy już chyba tego, prawda? Tej, gdzie on polazł? Ten zatem leci! Panie, czekaj, pomódl się ze mną. Dobra, wstawaj, bo nie mam do ciebie siły. Nie marudź, żeś głodny, tylko idź co zrobić jeść. O, jest dobrze. Podekscytowany. O, już nie jest przynajmniej ten, y, czerwony. A cecha. Zagraj potem o małą stawkę. Jeśli możesz.
Vinte.
A ten co, ty, co jeszcze robi? Uśmiech wszechwidzącego. Okej. To podejdź sobie na targ w tym czasie.
Ja, Tennis
A ten tu zagra o dużą stawkę.
Arz Baruth Ginevra.
Zespagrel.
Karu. Lube.
Kurde, przecież wszystkie towary mam.
No, ale wszystkie towary mam tam. Dobra, nieważne. A, zrobimy inaczej. Stary, pożegnuj na handel. Muszę zobaczyć... Hmm. A, mogę tak od razu, dobra. Jeszcze jest je-, jeniec ze solidną lutnię, a my chcemy drewno chyba. Fosfor, wytworzenie, jęczmień. To nie. Minerały i rudy. Grzyby za drewno, ser za drewno. Liczny proszek, większa część maszyny mu... Wait a minute. Co my chcemy na pewno zdjąć jeden kawałek drewna przez handel. To nie mamy. Czyli znowu będziemy w dupie. Chociaż nie, nie żegluj na handel, tylko otwórz ładownię. No dobra, tym się już zajmiemy w następnym odcinku, bo ten już się nam bardzo przedłużył, powiem szczerze. Nie spodziewałem się, że to aż tak długo potrwa. Ale jeżeli wam się spodobało jakimś cudem, nie wiem jakim, to możecie standardowo dać tam jakąś tam łapkę, komentarz, udostępnienie, subskrypcję, czy co sobie tam jeszcze chcecie. Wiecie, jak to działa, prawda? Na pewno. W następnym odcinku będziemy kontynuować przygody naszego kapłana Piotrańskiego oraz przekupnia Hermesa, którzy razem podbiją świat handlu i nie tylko. Oraz pokażą, że religia też może być bardziej nowoczesna. Tak więc cóż, niech moc Wszechwidzącego zawsze będzie z wami, a ja żegnam cieplutko.